Tak wygląda poranek w Tel Awiwie. Po prostu niesamowite, ale to też dlatego, że jest święto Pesach. Wszyscy mają wolne i korzystają z tego wolnego naprawdę do woli. Z bardzo ciepłej Jerozolimy przenieśliśmy się do Tel Awiwu, w którym jest dziwo trochę chłodniej, ale to chyba dlatego, że jest morze, które, to wiadomo, jak nad polskim morzem zawsze łagodzi klimat i nawet gdy jest bardzo gorąco, no to ten wiatr od morza po prostu powoduje, że temperatura odczuwalna jest niższa. No na razie mamy pochmurno, ale tak jest dosyć często. O poranku niebo jest w pełni zachmurzone, później słońce wychodzi i jest taka palma. Dzisiaj mamy zapowiadane 26 stopni, więc jeszcze zdążymy się opalić, zdążymy poczuć spiekotę, a przecież o to właśnie chodziło. A my idziemy w tej chwili promenadą nadmorską w Tel Awiwie. To jest miejsce wszelkich aktywności mieszkańców Tel Awiwu. Rowery, deski, hulajnogi, rolki, no po prostu wszystko i bieganie. I oczywiście bieganie. Oni naprawdę są tak nastawieni, sfokusowani na sport. Robi to ogromne wrażenie. No i widać po nich sylwetki naprawdę nienaganne. Do tego zdrowe jedzenie, bo przecież tutaj cały rok są świeże warzywa i owoce. Więc czego tak naprawdę więcej chcieć? No jakby tak popatrzeć na dziesiątkę najlepszych miejsc na świecie, w których chciałoby się mieszkać, to chyba to jest absolutnie w topie. Ładne miejsce, naprawdę ładne miejsce. Wystarczy spojrzeć, co tu się dzieje. To nie jest konserwatywne miejsce. To jest miejsce wyjątkowo wyzwolone, kosmopolityczne. Ludzie cieszą się życiem, bawią się. Oczywiście żyją tutaj ortodoksyjni Żydzi. Są synagogi, ale jest ich zdecydowanie mniej.
Plaża jest absolutnie pełna, jest święto, są święta. Teraz my trafiliśmy na Pesach. Ludzie zjeżdżają się tutaj z całego kraju, z całego świata nawet. Jest mnóstwo ludzi.
Na bulwarze tłok. To jest wyjątkowe miejsce, no bo tu się wychodzi od rana, ludzie biegają, są siłownie takie na powietrzu, ćwiczą. Obok są boiska do siatkówki plażowej. Jest taki, mam wrażenie, grecki kult ciała, taki z czasów antycznych. Naprawdę ci ludzie wyglądają posągowo, niesamowicie wyrzeźbieni. No robi to wrażenie.
Wygląda dobrze, pokażmy.
O kurczę, nie, to ja podejdę. Zaraz, słuchajcie, jest niesamowicie. Nikt nie traci czasu, niezależnie od wieku.
אתי, אתי הכי יפה. הופה!
No i jak po czymś takim nie być pod wrażeniem? No, <laughs> człowiek przyjeżdża po prostu.
Tutaj cały czas coś się dzieje, jak nie biegają, jadą na rowerze, na rolkach, na kajtach, pływają, cały czas coś się dzieje. Dla aktywnych jest to naprawdę raj.
Nie no, niesamowicie. Ale najważniejsze jest to, że oni właściwie potrafią cieszyć się ze święta. Z każdego święta. Wczoraj rozmawialiśmy z poznanym w grupie wakacje w Izraelu Włodkiem Rubinem, którego serdecznie pozdrawiamy. I Włodek opowiadał, że oni właściwie każdy piątek to jest dla nich święto. Spotkania rodzinne, próbowanie potraw. Rodzice najczęściej przygotowują potrawy, zapraszają całą rodzinę, piją wino. No po prostu cieszą się, bawią się, cieszą się życiem, cieszą się z tego, co mają.
Chodźmy tędy.
No super.
No i pogoda, słuchajcie, od rana świeci słońce, jest cieplutko. Palmy nad głowami, co trzeba więcej.
O, ja właśnie mam palmę. <laughs>